Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, słuchajcie, listopadzik, za niedługo święta, pewnie jakiś fajny evencik nas tutaj yy, spotka tutaj na G cztery, ale wy wpiszcie kod promocyjny ToMaSs i to jest złoty kodzik, bo dostajecie pięć procent do doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec za darmo. Za wpisanie kodu, no i pięćdziesiąt groszy teraz na przykład ktoś sobie teraz by kliknął i by sobie zgarnął na przykład złoty czterdzieści, to jest losowe, pamiętajcie, osiemnaście lat trzeba mieć i dzisiaj fajny odcinek, ponieważ z widzem robimy sobie bitwy z widzem, słuchajcie. Kurde, widz na live'ie, robiliśmy bitwę, słuchajcie, za pięćdziesiąt złotych. No i dwie bitwy zrobiliśmy chyba, jak się nie mylę, nie, tak dwie, dwie bitwy, jedną on wygrał, drugą ja. Słuchajcie, czekajcie, że wam pokazuję tutaj, właśnie to jest ten widz tutaj mój, yy, wygrał, chłopak wpłacił już cztery stówki, chce zrobić kosę, ja mu w tym pomogę, słuchajcie. I zrobimy dzisiaj sobie dwie batelki yy, z widzem, jak przegra w obie bitwy dwie, to coś mu tam wpłacę na konto, jak wygra. To miejmy nadzieję, słuchajcie, że on wygra, bo ja mam cztery stówki i chciałbym się z kimś podzielić. Więc widzowie, przechodzimy do pierwszej bitwy z widzem. Pierwszą on robi, drugą robię ja i zobaczymy, kto to wygra. Pyk, idziemy do bitwy. Mamy, słuchajcie, widzowie, pierwszą bitwę, bitwa dwadzieścia pięć złotych, dołączamy do widza. Kurde, miejmy nadzieję, że widz wygra, miejmy nadzieję, że widz wygra. Mamy tutaj pięć skrzynek, fajne skrzynki za dwadzieścia pięć złotych batelka. Kurde, pierwszy skin leci dla mnie, trzy złote, to nie jest jakoś dużo, da się to jeszcze nadrobić. Dla niego oczywiście i teraz mu chyba jakiś fajny wyleciał. szesnaście złotych mu leci ze swipe'a, no kurde, dobrze. Dobrze, ej, pierwszy raz chcę, żeby widz wygrał, kurde, a nie ja. Ale szesnaście złotych to to nawet mu się nie zwróci, nie? Musi mu jeszcze coś wylecieć grubego. Kurde, na razie nic nie leci, na razie nic nie leci. No i to jest pierwsza bat- batelka, to jest taki rozchodniaczek, słuchajcie, to jest taki rozchodniaczek. cztery złote, dobra, widz wygrał pierwszą batelkę, no nawet jakiś tam leciutki plus, dwadzieścia siedem złotych. Dobra, pierwsza bitwa wygrana, słuchajcie, przez widza. Jest jeden zero dla widza, nie? Zobaczymy, słuchajcie, jak to się potoczy dalej. Kolejną batelkę, słuchajcie, robię ja, więc widzimy się, jak zrobię. Widzowie, ja postanowiłem, że postawię na takie klasyczki. dwadzieścia sześć złotych batelka, mamy dwa morki, dwie stickersy i na końcu mamy Azurę. No myślę, że spoko, nie? Mamy tutaj pięć skrzynek, takich dość spoko skrzynek. Robimy oczywiście bitwę, ja już tutaj mu podsyłam linka i za chwilkę, słuchajcie, się yy, słyszymy. Dobra, słuchajcie, czekamy już tutaj sobie, aż widz dołączy. Mamy dwa morki, dwa stickermany i Azurę, słuchajcie, druga batelka. Widz już do nas tutaj dołączył. No i zobaczymy, czy my zgarniemy to, czy widz zgarnie drugą batelkę. No zobaczymy, zobaczymy. Ten skin, co mu wyleciał, sześć złotych dla niego. Pierwsza bitwa dla niego, pierwsza skrzyneczka. No zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Leci dla mnie A W P za dziesięć złotych. No wszystko się może zdarzyć. Jeszcze stickersy jeszcze mu trafią fajnie, to chyba jego jest droższe. pięć złotych leci dla niego. No ma przewagę chłopak aktualnie, ma przewagę.
No i właśnie, teraz leci, słuchajcie, dla mnie pięć złotych, no i Azure decyduje o tym, kto po prostu wygra tą bitwę. No i chyba my to wygraliśmy, chyba ja wygrałem, słuchajcie, tak, wygrałem to, wygrałem to dwadzieścia osiem złotych, dwadzieścia osiem złotych, na razie nie ma jakichś takich dużych profitów, no ale jest jeden, jeden, no i słuchajcie, zostaje nam chyba ostateczna bitwa, jak widz będzie chciał, zrobimy ostateczną bitwę z nim, słuchajcie, yy, o to wszystko tak naprawdę, yy, no zobaczymy jak to będzie, zobaczymy jak to będzie. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Dobra widzowie, yy, widz do mnie napisał, trzydzieści osiem złotych mu zostało, słuchajcie, yy, na-, w saldzie G cztery Skins. Dogadaliśmy się, że robimy ostatnią bitwę i jak on przegra tą bitwę, to po prostu ja mu wypłacę skina za pięćdziesiąt złotych i takiego skina za pięć dyszek ode mnie zgarnie, więc słuchajcie, trzydzieści osiem złotych mamy budżetu na start. Trzy Mirspeki, słuchajcie, tak wiecie, taki rozchodniaczek, taki Gold Sonic jeszcze do tego dajmy, za te właśnie osiem osiemdziesiąt i zostaje nam trzy dychy. Zostają nam trzy dychy i ja bym poszedł właśnie do skrzynek za dyszkę. Aspiration. Aspiration. Skrzynka Biścik, do której mam sentymencik. No i do tego bym dołożył jakąś jeszcze tańszą. Bobby nie, może kurde Estebanik. Estebanik. I taka batelka leci. No taka batelka, no taka słuchajcie batelka. I tutaj mamy słuchajcie osiem skrzynek, trzydzieści siedem złotych, ostatnia bitwa. Ostatnia bitwa jest jeden po jeden, zobaczymy czy ja to wygram, czy po prostu wygra to widz i uda mu się zrobić w końcu tą kosę. No miejmy nadzieję, że widz to wygra, nie? Miejmy taką po prostu nadzieję. Dobra, słuchajcie, już link poszedł do widza, zaraz pewnie widz dołączy, już mamy widza. Ostatnia bitwa, słuchajcie, czy widz co wygra, <laughs> czy tego nie wygra, no miejmy nadzieję, że wygra. No jak przegra, to ja mu za pięć dyszek oczywiście dam jakiegoś skina. Za pięćdziesiąt złotych. Akurat mam fajną emeczkę za pięć dyszek, wypłaciłem sobie ostatnio, więc mu ją dam. Trade banik się jeszcze też już skończył, więc jest spoko, słuchajcie. No milspeki to wiadomo, takie rozchodniaczki na starcik. Tam na... ostatnie, najważniejsze, decydujące są trzy ostatnie skrzynki. Aspiration, Beast i Esteban. No dla niego teraz chyba nie, dla mnie, ale to są groszaki. Te goldsony to one nic dobrego raczej nie dają. Chociaż teraz mu C Z wyleciała za dwa sześćdziesiąt, ale mówię, to są groszowe sprawy, jak za trzydzieści osiem złotych bitwa. Okej, teraz naklejki też strasznie tragicznie dały, strasznie dały tragicznie te naklejki. No może Biścik coś nasypnie. No Biścik, słuchajcie, dał czternaście złotych właśnie dla tego ziomka, ale czy to jest zwrotka jakakolwiek? No nie wiem, no nie wiem w ogóle, no nie wiem, to jest, to jest, to nawet chyba zwrotki nie ma, nie? Bitwa na minus, słuchajcie, dwadzieścia osiem złotych. dwadzieścia osiem złotych, Zaraz zobaczymy, no jest dwa do jednego, słuchajcie, dla widza. Widz czysto teoretycznie dwa jeden jest dla niego. No zobaczymy, coś się pewnie jeszcze wymyśli. Kurde, nie wiem, no. No i to, ostatnia bitwa, widzowie. Ostatnia prawdopodobnie bitwa. Ach, no kurde, grube bitwy były, grube bitwy, znaczy grube, no takie bezprofitowe, tak szczerze, bezprofitowe te bitwy były totalnie. Nie wiem, co się dzieje z G cztery, w ogóle nic ani mi nie dropi, ani jemu, chociaż teraz mi zaczęło wylatywać. Kurde, no nie wiem, no, nie wiem, no co się dzieje z tą stroną ostatnio, ale patrz, teraz mi teraz dropi fajne skiny, nie?
No wygrałem, wygrałem to, ewidentnie to wygrałem, mu same groszowe sprawy, no nie wiem, no szkoda mi jest ziomka, szkoda mi jest ziomka. Dostanie ode mnie skina za pięćdziesiąt złotych, taką nagrodę pocieszenia w sumie, bo zaczynając miał pięć dyszek chyba, nawet jak zaczynaliśmy te batelki, pięć dyszek miał, yy, więc tam się z widzem dogadam jakoś, słuchajcie. Pamiętajcie, żeby wpisywać mój kodzik, może, może wam przyniesie szczęścia strona i to jest właśnie dowód, że nie zawsze, słuchajcie, się wygrywa, tak? Nie zawsze się, słuchajcie, wygrywa. Yy, ja się z wami żegnam, do następnego, siemano.